Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Fiat 125p Klasycznie. Dzisiaj parę słów o naprawie, która tutaj była zrobiona przy silniku. Zobaczcie, Polonez już chodzi, fajnie, wszystko zrobione. O. No i teraz Wam powiem dokładnie, co się stało. A właściciel, który tutaj jeszcze jest na moim kanale jako subskrybent, nie powiadomił mnie o paru rzeczach przy sprzedaży tego pojazdu. Auto przejechało około 120 km. Nie stało w żadnych korkach, w niczym, także nie grzał się silnik, wszystko było powiedzmy w porządku. Po powrocie z jednego zlotu w Siewierzu w korku stałem dość chwilę, bo były tam jakieś święto było właśnie w tym momencie i co się stało? Co się stało, że głowica została, generalny cały remont przeprowadzony w tym samochodzie. Okazało się, że czujnik ten tutaj na dole, z chłodnicy, w ogóle nie działał. Po prostu wentylator nie włączył się. Termostat również był uszkodzony i w tym momencie, no niestety, ale wywaliło płyn chłodzący i przegrzał się po prostu samochód. Oczywiście poczekałem, zanim się to wszystko ostygło, dojrzałem, co jest grane. Wywaliło przewód. Jest tu teraz zamontowany taki zastępczy, bo nigdzie nie idzie dostać, tylko jest na Allegro, to już to mnie idzie. Przewód wywaliło, który idzie z nagrzewnicy tutaj do tej rurki metalowej, co wychodzi tutaj właśnie do dołu, do pompy wodnej. Awaria. Właściciel twierdził, że nie miał żadnych problemów oczywiście z głowicą i tak dalej, ze schłodzeniem. Szkoda tylko, że na jego ogłoszeniach są części do Poloneza, między innymi uszczelka pod głowicą i inne tam rzeczy. Czyli pan wiedział po prostu, co było wcześniej. Głowica. Jak widzicie, no między innymi inne rzeczy też dałem do zrobienia, żeby to wszystko ładnie tutaj wyglądało. Głowica splanowana. Nowe świece oczywiście. Nowa uszczelka pod deklem zaworów. Z głowica oczywiście była poddana, czyli gruntownemu remontowi, tak powiedziałem, czyli planowanie, uszczelnianie, sprawdzenie szczelności oczywiście i nowe gumki zaworowe. Wszystko było inne, zawory były posprawdzane, wszystko było zrobione tak trzeba. Polonez, jak widzicie, żyje. Koszt takiej naprawy Od 800 do 1200 zł. Za co gratuluję temu panu, co to sprzedał, bo o tych kosztach po prostu powinni w tym momencie zejść z ceny. Pokażę wam jeszcze, jakie tutaj były świece, bo byście może nie uwierzyli. Tu są świece iskry. Tak wyglądają świece w tej głowicy. No a od tego zacznijmy, że autko bardzo mało było jeżdżone. Tak, to ma prawo by tak wyglądać. Ma prawo to tak wyglądać. Ale no mówię, no przy sprzedaniu ja raczej jestem chyba za bardzo uczciwy, bo mówię wszystko, co było robione albo co jest do zrobienia, a tutaj pan po prostu sprzedał pojazd. No i ukrył niestety wady, które wyszły po czasie, no i kosztowne, jak widzicie. Silnik to chyba troszkę ładnie wygląda według mnie, tak troszkę wzrokowo, bo mówię, i ta blacha osłona od rozrusznika została tak samo zrobiona srebrzanką do wysokich temperatur, tą osłona również, ta obudowa tutaj pokrywa zaworów tak samo ładnie. No oczywiście nowy płyn, tak, chłodzący wiatrak działa, mówię, ten termostat nowy, nowy ten czujnik. No to tak 1000 zł poszło po prostu. Ale nie poddając się, wiedziałem, że to będę robił, to powiedziałem, że to zrobię, tak to wygląda na tą chwilę. No i co, Polonez na tą chwilę się nic innego nie zmieniło. Jeszcze, no ten, mówię, ten wąż, który tam właśnie wystrzelił, ten z tyłu, co idzie od nagrzewnicy do tej rurki metalowej, to musi być wymieniony, żeby było tak trzeba. To jest po prostu teraz zrobione, żeby można było samochód odpalić, sprawdzić, czy jest wszystko w porządku. No jest wszystko w porządku, tak, zawory oczywiście ustawione, nowe śruby, żeby nie było, nowe śruby też na głowicy. Jak będziecie kupować na Allegro, to zwróćcie uwagę jedną rzecz, bo kupiłem śruby na Allegro, facet pisał, że to są do FSO 1500. Niestety minus się trochę sprawdzą, bo są za długie, o 3 zwoje co najmniej od tych oryginalnych śrub, więc trzeba było je po prostu każdą obcinać tą śrubę, żeby dokręcić głowicę. Także efekt, mówię, fajny, bo wzrokowo bardzo ładnie to wygląda. Polonez już jeździ sprawnie, jak słyszeliście, widać, chodzi. Też olej trzeba było, mówię, dolać, bo nie było tutaj problemów. Od razu zaznaczam, że olej się zmieszał z płynem chłodniczym. Nie, nie, nie. Po prostu uszczelka pod głowicą strzeliła i to strzeliła tutaj, o, tutaj w tym miejscu od przodu. I po prostu bańki płynu chłodzącego wychodziły na zewnątrz. To nie to, że wymieszał się po prostu, zrobiła się galareta i tak dalej. Nie, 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 nic z tych rzeczy.
No przegrzało się, no to się przegrzało, ale tak mówię, teraz już jest całkiem, całkiem inny temat. Tak powiedziałem, wszystko jest w porządku. Auto się rozgrzało, fajnie, wszystko działa, wentylator, termostat, wszystko jest tak, jak powinno być. No tylko mówię, no szkoda, że ludzie, którzy ukrywają takie rzeczy przed sprzedażą, bo to by zaoszczędziło kupę roboty i wystarczyłoby wymienić ten czujnik tam za 20 zł w chłodnicy i termostat za, nie wiem, 30 chyba złotych dałem za niego. I w tym momencie bylibyśmy w domu, uniknęlibyśmy takich kosztownych napraw. No ale cóż, życie cały czas się, jak to się mówi, uczymy się. To tyle, kochani, z dzisiejszego kanału Fiat 125p Klasycznie. Piękny jest ten Polonez, to nie ukrywam, bo mi się bardzo podoba. No ale jeszcze tu mówię, te parę rzeczy trzeba dorobić, żeby było wszystko miało ręce i nogi. I wtedy mogę powiedzieć, że jest sukces, że jest odratowane to autko. W takim momencie właśnie to cieszy i raduje serce, że tu też kolega pasjonat przyjechał dzisiaj do mnie i razem żeśmy tego Poloneza tutaj składali, tą głowicę, to wszystko. Też ma dwa Polonezy, więc zaraziłem go <laughs> klasykami. No dobrze, to więc pozdrawiam was serdecznie wszystkich na kanale Fiat 125p Klasycznie. Zapraszam do subskrypcji oczywiście i do lajkowania, do komentowania. I tyle, no. Do zobaczenia, do usłyszenia.